Łukasz nazywany jest Jurand ze Spychowa. Domyślacie się Państwo dlaczego. Proszę Państwa, a tę część poprowadzi dziennikarz Marcin Gazda, który wielokrotnie pisał o tym festiwalu, ale w Bochni jest po raz pierwszy. Panowie, oddaję Wam głos.
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór Państwu.
Działa? Halo? Działa.
Działa, działa, powinno działać.
Już?
Piotruś, bo ja nie wiem, czy patrzę we właściwą stronę, wiesz?
Dobry wieczór Państwu.
Musimy się uporać z problemami technicznymi.
Bo nie chcę, bo, bo nie chcę stać do kogoś bokiem albo tyłem na przykład.
Działa? Dobrze. No już. Dobrze, Marcin, zaczynaj.
Pan Jerzy już przedstawił częściowo naszych bohaterów dzisiejszego spotkania. Ja mogę dodać, że Piotr oprócz tego, że ma na swoim koncie cztery szczyty z korony ziemi, czyli szczyty na, najwyższe szczyty na poszczególnych kontynentach. To jest w dwa tysiące ósmym Kilimandżaro, czyli dach Afryki. Rok później Elbrus, czyli najwyższy szczyt Kaukazu. dwa tysiące jedenasty rok Aconcagua, czyli najwyższy szczyt w Andach, prawie siedem tysięcy metrów. I dwa tysiące osiemnasty rok Denali, czyli najwyższy szczyt Ameryki Północnej. Piotr, Piotr charytatywnie brał udział w wielu maratonach. To są maratony na czterech kontynentach: w Europie, w Afryce, w Azji, w Ameryce Północnej. No na pewno też na wyróżnienie zasługuje fakt, że dwukrotnie ukończył zawody triatlonowe serii Ironman, czyli tam do mety najpierw trzeba przepłynąć prawie cztery kilometry. Później dostaje się rower i trasy trzeba pokonać sto osiemdziesiąt kilometrów. No a po zejściu z roweru już tylko maraton, czyli czterdzieści dwa kilometry. I na to wszystko jest wyznaczony limit szesnastu godzin. Piotr, no, wyniki miał poniżej tych, te, te, tego, tej granicy. No, tu trzeba przypomnieć, że Piotr od ponad czterdziestu lat zmaga się z chorobą nowotworową. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku decyzją lekarzy no, stracił płuco i te wszystkie osiągnięcia, o których dzisiaj mówimy, no, zrobił na jednym płucu, jeśli można tak określić, więc Mogę dodać, że Piotr jest w pogoni za życiem i tak, taki jest właśnie też tytuł książki, którą w tym roku wspólnie napisaliśmy. Natomiast Łukasz, no można powiedzieć, że nie widzi przeszkód w rozwijaniu wielu talentów. Jest utalentowany muzycznie, jest, działa w, inform- w dziale informatyki, jest, jest też związany z dziennikarstwem. I właśnie Piotr był jego przewodnikiem na wyprawach górskich. Wspólnie zdobyli trzy szczyty, właśnie Kilimandżaro, Kilimandżaro, Elbrus i Aconcagua. No ale z...
Proszę, proszę nie pytać, dlaczego istoty określane mianem Homo sapiens pchają się na siedem tysięcy metrów, ale uwierzcie mi, że to, co doświadczyliśmy z Łukaszem, to jest dotykanie absolutu. Człowiek w wysokich górach wie, że jest tylko częścią czegoś znacznie większego i nic nie zależy od, od szarej rzeczywistości, tylko jest dotykaniem po prostu.
Staje się taką kruszynką wobec tej natury i tego ogromu natury.
będziemy dzisiaj rozmawiać właśnie o muzyce w koronie ziemi. Natomiast w związku z tym, że jesteśmy w Bochni, no, rozmowę z Piotrem no, wypada zacząć od takiego, takiej sytuacji z dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy właśnie Piotr był już po wspomnianej resekcji płuca i tak jak pan Jerzy już wspomniał, lekarz zasugerował mu, żeby poszukał mieszkania albo w bloku z windą, albo na parterze lub pierwszym piętrze, no bo po wycho- wychodzenie po schodach może dostarczać mu, może być sporym problemem. No i w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, Piotrze, powiedz, co się stało, dlaczego ta Bochnia jest tak ważna w twoim życiu?
Proszę, proszę Państwa, kocham Bochnię. Mój brat był tutaj geodetą, mieszkał na osiedlu Smyków, Krzysztof Pogon. I kiedy usunięto mi płuco, to strasznie przychuliganiłem, a mianowicie wykradłem rower z mojej komórki dwa tygodnie po operacji, kiedy jeszcze nie pogojone rany, i przejechałem najważniejsze czterdzieści kilometrów w moim życiu, a mianowicie z Krakowa do Bochni na Smyków. I przyznaję szczerze, że były to najważniejsze czterdzieści kilometrów w moim życiu. Wymiotowałem trzy dni, spałem trzy dni, a później, kiedy się obudziłem na Smykowie, to u mojego ukochanego brata, to Eksplodowało to, co powiedział świętej pamięci mój lekarz, a mianowicie onkologiczne A D H D. Zachwyt nad życiem, zachwyt nad każdym podarowanym oddechem. I zaczęło się wspinanie, zbieranie pieniędzy, bo od dwa tysiące czwartego roku zebrałem ponad dwadzieścia osiem milionów złotych na cele społeczne i charytatywne. A Bochnia jeszcze kojarzy mi się z jednym nieprawdopodobnym wydarzeniem, a mianowicie, proszę Państwa, przeżyłem tu swój pogrzeb. <laughs> Ponieważ mój brat, trzydziestodziewięcioletni, kiedy zmarł, byliśmy bardzo aktywnymi harcerzami, został pochowany w Krzyżanowicach. Kiedy wyszedłem z domu pogrzebowego, to okazało się, że połowa gości na pogrzebie miało szarfy z napisem Żegnamy Cię, Piotrze, a zmarł Krzysztof. <laughs> Kocham, kocham Bochnię. E, najtrudniejszy bieg, jaki w życiu biegłem, to w kopalni soli, e, w kopalni soli bocheńskiej, dwudziestoczterogodzinny bieg, e, wspaniały, gdzie wielu przyjaciół również zapraszałem ze Stanów Zjednoczonych, z Ameryki i naprawdę, e, no chapeau bas. To jest moje miasto też i wspaniały koloryt i to nie jest, że tak powiem, jakieś słodzenie, ale tutaj naprawdę, naprawdę czuję się, czuję się dobrze.
To przejdźmy teraz już, przejdźmy już teraz właśnie do wątków muzycznych. Piotr poznał Łukasza dzięki jego talentowi muzycznemu. W dwa tysiące ósmym roku Piotr właśnie montował ekipę na wyprawę na Kilimandżaro i zadecydował, że w tej ekipie będzie też Łukasz.
Tak, wydawałoby się, że nie można połączyć gór ze śpiewaniem, a tutaj jednak trafił się egzemplarz. Zresztą popatrzcie na Łukasza, wyprodukujemy plakaty z napisem Tak wygląda koniec kryzysu. Łukasz, Łukasz wniósł, Łukasz wniósł na, w moje życie i, i wielu moich przyjaciół z wysokich gór coś nieprawdopodobnego, co za, za moment Państwu za, zademonstrujemy, ponieważ oprócz ogromnego dystansu do swojej niepełnosprawności ma dar od Boga, który polega na tym, że no, no nie da się być przy nim smutnym. To jest prawda.
To ja chciałbym Ciebie, Łukaszu, zapytać, jak właśnie wspominasz dwa tysiące ósmy rok i propozycję wyjścia na Kilimandżaro, między innymi z Piotrem.
Oj, to było tak naprawdę jak wygranie w totolotka. Kojarzyło mi się Kilimandżaro z piosenką Lady Panku. No gdzieś tam z geografii też pamiętałem, najbardziej suchy szczyt, tak? No ale dotknąć tej Afryki, no to było marzenie niespełnione, a się spełniło. I to, że razem cierpieliśmy głód i chłód,
Razem,
Na tym wygasłym wulkanie, to też taką męską solidarność i męską przyjaźń jeszcze bardziej scementowało.
Zapewne część z Państwa zastanawia się, jak niewidomy Łukasz mógł wejść na, na takie szczyty. Może opowiecie, jak, jak to technicznie wyglądało, jak wyglądały przygotowania.
To taka dwójka, dwójka ze sternikiem, a mianowicie jeden prowadzący z podwiązanym na lonży Łukaszem, a z tyłu ja, który poklepywał go albo w prawe, albo w lewe biodro, nadając kierunek, w jakim ma iść. No i przy tym,
Tak, bo musicie Państwo wiedzieć, że powyżej pięciu tysięcy metrów ciężko się mówi i każdy oddech jest na wagę złota. A powyżej pięciu tysięcy metrów zaczynamy się po prostu wyniszczać, bo organizm się nie regeneruje. I stąd ta komunikacja niewerbalna musiała być w pełni rozwinięta.
zresztą proszę, proszę zamknąć oczy i spróbować wejść po, po kamienistym zboczu, a Łukasz, Łukasz to robił i nie ukrywam, że każda wyprawa była, byliśmy otoczeni ludźmi, którzy robili zdjęcia, ponieważ myśleli, że uczestniczą w jakimś programie telewizyjnym, ustawce, ponieważ człowiek z, z chustką na głowie no, zasuwał pod górę w tempie, które nie powstydziłby się nie jeden pełnosprawny. Kolejny, kolejny dar od Boga i coś wspaniałego, dające świadectwo.
Razem zdobyliście trzy szczyty właśnie z korony ziemi. Olbrzymi sukces, no ale też w trakcie tych wypraw były trudne momenty. No i chciałbym zapytać, jakie wtedy znaczenie miała muzyka, bo wiemy, że, że Łukasz w trakcie wypraw demonstrował swoje talenty.
Po prostu jak idzie, to jak się zaśpiewa, to jest lżej. Kiedy tęskni się za najbliższymi, to też ta muzyka przynosi ulgę. Zresztą dość powiedzieć, przewodnicy afrykańscy na Kilimandżaro również, jak nie szło, to śpiewali. Jakoś tak od nich podgapiłem.
Ja będę tutaj prosił pana technicznego o, o danie nam przykładu, a mianowicie wyobraźcie sobie taką sytuację. pięć tysięcy trzysta metrów nad poziomem morza. Z jednej strony w Andach widać taflę Pacyfiku, z drugiej Pogórze Argentyńskie. I rano Łukasz rozpłakał się. Ja mówię: Łukasz, dlaczego ty płaczesz? Tęsknię za córką. Ja mówię, to się pociesz. Męska przyjaźń jest do, czasami dosyć szorstka. I Łukasz, y, mam to nagrane, to jest jedno z najpiękniejszych momentów mojego życia, gdzie cała ekipa wyprawowa ryczeliśmy jak bobry, a Łukasz nie widząc zrobił to, co zrobił. Poproszę fragment związany z, z, z kolendą na przełęczy. Proszę uprzejmie.
Chwilę, natomiast Łukasz jest nieprawdopodobnym freakiem. To jest człowiek, który no nie da się przy nim nie śmiać. I kolejny filmik, który wam zaprezentujemy, że da się łączyć muzykę. Otóż w największej bazie w Andach na cztery tysiące trzysta metrów zobaczycie, jak Łukasz brata się z Czechami, którzy zdobyli Aconcaguę. To jest na wysokości ponad cztery tysiące metrów. I wyobraźcie sobie takie, taką, taką sytuację, ile ona może wnieść w radość i postrzeganie codzienności. Bardzo proszę o fragment z Jorzina.
W dalszej części tego filmu Łukasz tańczył.
Tańczył, tak. I zazdrościliśmy mu, ponieważ nie widział, jak piękna dziewczyna go obtancowywała.
I
Natomiast no, szczęściarz pod tym względem.
no też trzeba dodać, że miał charakterystyczne buty, te skorupy tak zwane, więc
No, były bardzo ciężkie, więc nie sposób było się w nich poruszać tak naprawdę, a jakoś ta energia niosła.
Już na koniec zupełnie, żeby zobrazować to, kim Łukasz jest w naszych wyprawach wysokogórskich, to będzie ostatni filmik, który skończył się tym, że o godzinie w pół do trzeciej w nocy wyrzucono nas z hostelu w Buenos Aires. A dlaczego? To zobaczcie. Bardzo proszę o ostatni. Anegdotę podaję, że kiedy miał problemy fizyczne na Kilimandżaro i dwieście metrów od krateru szczytu nie mógł wejść, postanowiliśmy się mu pomóc z modlitwą. Zaczęliśmy odmawiać Zdrowaś Mario, ale nie pomogło. No i wtedy wzięliśmy Łukasza spo-, sposobem, a mianowicie wzięliśmy go na bok i powiedzieliśmy: Łukasz, nie jesteś na Kilimandżaro, tylko jesteś na hałdzie węglowej w Mysłowicach. To i, i uczestniczysz w programie T V N-u. To, co powiedział na temat pochodzenia naszych matek, co nam wyrwie z pewnej części ciała, a później prawie wybiegł na to Kilimandżaro. Ile znaczy motywacja słowna.
No ta motywacja męska, drodzy Państwo, to jest rzecz bezcenna, naprawdę. A twoje przewodnictwo, Piotrze, to było naprawdę rzeczą niesamowitą, bo dawałeś takiego kopa i taką, taki napęd, że nie jeden Land Rover by się tego powstydził.
Dziękuję.
te filmiki, które Państwo obejrzeli, to były z Argentyny. Wszystkie były właśnie związane z wyprawą na Aconcagua. Ta wyprawa miała w pewnym momencie no, dramatyczny przebieg, bo w książce, o której już wspomniałem, ten rozdział nazwaliśmy z Piotrem Śmierć ratuje życie. I No, Piotr z Łukaszem otarli się o, o śmierć i chciałbym zapytać właśnie, żebyście może przedstawili, jak, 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 jak to wyglądało.
No powiem tak, jest to niesamowite uczucie, kiedy schodzi się ze szczytu przez dziesięć godzin, nie mając świadomości i ląduje się po tych kilkunastu godzinach w jakimś schronie <clears throat> na wysokości sześciu tysięcy metrów, gdzie każą do niego wejść, a mnie się wydaje, że muszę wejść do kosza na śmieci i po prostu postrzeganie tej rzeczywistości jak jakiejś totalnej mgle, no i później ewakuacja śmigłowcem, no bo innego wyjścia nie było, no to sprawia, że zaczynamy doceniać, jak wartościowe jest nasze życie i
Cieszy, cieszymy się, bo nasz wyczyn został doceniony i otrzymaliśmy tytuł za nagrody za wyczyn roku dwa tysiące jedenastego roku National Geographic. Natomiast, proszę Państwa, historia zatacza krąg, a mianowicie jestem po spotkaniu w Instytucie Włoskim i schron, który nas uratował, ufundowała rodzina osiemnastoletniej Włoszki, która zginęła na Aconcagua i tak naprawdę jej śmierć uratowała nam życie i w tej chwili tutaj z, z panią Agnieszką też z Bochni wybieramy się do Rzymu, żeby odnaleźć rodzinę Eleny Senin, tej Włoszki, i podziękować jej za uratowanie życia. To jest niesamowita historia obrazująca to, że czasami dobro dane no, wraca w nieprawdopodobny sposób, a poza tym czasami, tak jak mówię, śmierć czyjaś ratuje, ratuje nam życie. Zresztą z Łukaszem mamy podarowaną określoną ilość uderzeń serca, ja tak sobie myślę, bo mieliśmy wykupione bilety na pociąg z, z Warszawy do Krakowa, który uległ katastrofie we, we Włoszczowej.
no tak. Ten pamiętny Matejko i tak.
I dzięki amorom Łukasza nie zdążyliśmy. Natomiast no myślę, że Pan Bóg podarował nam po raz kolejny życie i dzięki temu możemy wam dawać to świadectwo.
Łukaszu, po powrocie z Argentyny no, dochodziłeś też do siebie, bo miałeś problem z czuciem w palcach. Czy, czy wtedy pojawiła się no, wizja, no, że jednak muzyka zejdzie na dalszy plan?
No tak naprawdę to była walka o to, żeby w ogóle móc tymi palcami zacząć czuć, żeby móc czytać braille'em, bo nawet tego nie potrafiłem zrobić, nie potrafiłem wyczuć klawiatury w telefonie, bo wtedy jeszcze takie były klawiszowe, no nie mówiąc o instrumentach, więc to, to była bardzo taka zdeterminowana walka, żeby wrócić do tej pełno, pełnej sprawności manualnej, no bo bez tego sobie życia nie wyobrażałem. No ale udało się.
Myślę, że, że brawo dla, dla Łukasza.
I, i, i szanować przyrodę, szanować ten nasz świat dookoła, który mamy, bo jest groźny.
Jeszcze chciałbym zapytać Was o Elbrus, bo Piotr często powtarza, że właśnie wyprawa na Elbrus była taką, w trakcie której niewidomy Łukasz otworzył mu oczy na, na pewne sytuacje. No i chciałbym, żebyście też wspomnieli o tym.
Czy ja może opowiem, to Łukasz, to był dwa tysiące dziewiąty rok, drugiego sierpnia, straszna burza śnieżna, która ciskała nami o, o skały. Wiatr wiał z prędkością ponad stu kilometrów na godzinę, nieprawdopodobny. I ranem, nad ranem zrobiło się tak zwane okienko pogodowe. I Łukasz usiadł na trawersie przed szczytem i mnie, bezpłucnego egzemplarza, zapytał, powiedział, co się stało? Ja mówię, Łukasz, mamy okienko pogodowe, zdobędziemy Elbrus. I mówi, to opowiedz mi, co widzisz. I ja zacząłem opisywać to, co widzę, czyli szczyty górskie pojawiające się z mgiełki chmur. I po trzech minutach
Byłeś moimi oczami po prostu.
rozpłakałem się. Nie byłem w stanie słowami opisać to, co widzę. Pamiętajcie o tym każdego dnia, kiedy, kiedy wstajecie rano, że, że to, czego doświadczamy, jest ogromnym darem i niektórym nie, nie jest to dane, więc tym bardziej powinniśmy doceniać i celebrować każdą chwilę życia.
Tak, no Elbrus też był taką nauką, która pokazała, że można szczytu nie zdobyć za pierwszym razem, ale wystarczy chwilę odpuścić, przeczekać na to właśnie wspomniane okienko pogodowe i ponownie zaatakować i skończyć z pełnym sukcesem. Więc to też jest po prostu determinacja, uporczywość, cierpliwość i czasem taka zwierzęca zaciętość. Tego Państwu życzę z całego serca w życiu.
Wie, wiemy, co Piotr zyskał dzięki wyprawom, a ty, Łukasz, co zyskałeś dzięki wyprawom właśnie z Piotrem?
Oj, przede wszystkim zyskałem wspaniałego przyjaciela, zyskałem wspaniałego przewodnika, który był mi w stanie opisać to, czego nigdy bym w życiu nie dotknął, nie doświadczył w jakikolwiek sposób, bo karty różnych książek, różnych powieści nie są w stanie tego wszystkiego oddać. To, co tam się doświadcza, to z czym się zmaga. Jak takie proste rzeczy się wydają mega wielkie. Ciepła kawa, ciepła herbata, gorąca czekolada, ciepły śpiwór w namiocie, a po zejściu ciepła wanna, pyszny rosół schabowy.
Tak, tak, tak się to ocenia rzeczy, a po prostu to są dary od losu, które no, trzeba łapać pełnymi garściami, naprawdę.
Nie doceniamy.
To niech to stanowi puentę naszego dzisiejszego spotkania. Do, doceniajmy to, co mamy.
Proszę, proszę Państwa, to nasze wystąpienie jest też rodzajem świadectwa i yy, chciałbym powiedzieć jedno. Martyna Wojciechowska bardzo namawia mnie, żebym zdobył kolejne szczyty z korony ziemi, poszedł na Mount Everest i, i tak dalej. I czeka na mnie Mount Everest. Bardzo Was proszę o intencję w mojej, w mojej osobie, ponieważ mam do zdobycia najwyższy szczyt przede mną, a mianowicie, który ma pięć i pół centymetra i jest na jelicie grubym. Mam piątą wznowę chorobową. W czerwcu przyjdzie mi iść na, do szpitala. Jest to duże wyzwanie. Natomiast na koniec naszego wystąpienia powiem Wam tylko jedno, a mianowicie największą mądrość życiową, jaką usłyszałem, to od górala z Zawoi, który na moje utyskiwania na temat zdrowia, problemów finansowych powiedział tak. Wisz, wszystkie nasze problemy są jak węzełki na powrozie naszego życia. Jak się ktoś po tej linii ino chce ślizgać, to go strasznie dupa boli. A jak jest mądry, to każdy węzełek wykorzysta, co by wyżej ku wierszycku, ku panu wejść. Pamiętajcie, że upadanie jest wpisane w nasze życiorysy, a to, co wydaje się największą traumą, okazuje się ogromnym darem od naszego Stwórcy, jak ja go nazywam, wielkim bacą. Cieszcie się każdą chwilą.
Dobrej nocy.
Tego wam życzymy.
Dziękujemy.
Dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy bardzo. No, przyznacie Państwo, że naprawdę wszystko było niezwykle ciekawe.